Lucy! Lucy! Gdzie jest moja koszula?
Co się dzieje?
No, koszula moja.
Ta, co tutaj była położona? A to ja dałam ją do prania.
Dlaczego do prania? Ja miałem przygotowaną do pracy dzisiaj.
Arek, no przepraszam, no nie wiedziałam, że chcesz ją dzisiaj ubrać.
Dlaczego pomyślałeś w ogóle, że jest nieświeża? No, czy widziałeś, że ja ostatnio chodził w koszulach?
No ciągle chodzisz na tę rozmowę o pracę, więc... Ale spokojnie. Masz przecież tyle innych koszul.
Ale chciałem iść w tej, Lucy, to jest moja ulubiona koszula. Chciałem, wy, przygotowałem sobie ją specjalnie, wyprasować. Nie chcę w tej koszuli iść.
Dobrze, no to pójdziesz, pójdziesz w tamtej jutro.
No co mam, jak ja w niej będę wyglądał?
Osobiście ci ją wyprasuję.
Sam sobie wyprasuję, dzięki.
Arek, co się dzieje, bo jesteś jakiś taki nerwowy?
A jaki ma być? Jestem szczęśliwy? Z jakiego powodu?
No wiesz, dzisiaj jest pierwszy dzień nowej pracy, pasuje mieć fajne, pozytywne nastawienie.
Tak, wiesz, kochanie, to praca moich marzeń, wiesz? Naprawdę nie mogę się doczekać, aż tam pójdę. Zwłaszcza, że Józek będzie chciał mi dokopać na każdym możliwym kroku.
A czemu miałby to robić?
Żeby pokazać, że jest panem sytuacji. Myślisz, że nie wiem? Ale trzeba schować honor do kieszeni, nie? Zacisnąć zęby i iść do pracy.
No może nie będzie tak źle.
Wierzysz w to? Bo ja nie.
No ale przecież sam wziąłeś tę pracę.
No wziąłem, bo nie miałem wyjścia, no. Przecież jakbym miał wyjście, to chyba bym jej nie wziął.
Zwłaszcza, że mamy na pokładzie nowego handlowca. Witaj, Arek.
Cześć.
Cześć.
Siadaj. Siadajcie. Te informacje wysyłam wam na maila. No i niestety mamy też złą wiadomość. Jedna z firm wycofała się z zakupu ponad trzystu kilogramów świeżego pstrąga.
Tak dużo?
Ilu?
trzysta kilogramów, dokładnie tak. Musimy coś wymyślić, żeby to wszystko nie poszło na straty. Najlepiej trzeba to sprzedać jeszcze dzisiaj.
Jak duże straty?
Kilogram pstrąga w hurcie dzisiaj kosztuje siedemnaście złotych razy trzysta kilogramów to ponad pięć tysięcy sto złotych.
Strasznie dużo.
No tak, dokładnie, dużo forsy. Dlatego każdy pomysł jest na wagę złota. Panie, panowie, myślimy. Jak to sprzedać? No nikt? Dobrze. W takim razie Arek będzie okazję się wykazać.
Ja?
Tak, dokładnie. Jesteś nowy, masz świeże pomysły. Coś wymyślisz.
Mam sam dzisiaj sprzedać trzysta kilo ryb, tak?
Dokładnie tak. Dlatego, szanowni państwo, wiemy, co mamy zrobić, każdy zna swoje zadania. Dziękuję i widzimy się wieczorem.
Józek, komu ja mam to sprzedać?
Powodzenia.
Sprzedaj jak najwięcej. Zobaczysz, dasz radę.
Sprzedam te ryby. Choćbym miał stać na ulicy i przechodniów zaczepiać.
Dasz radę. Powodzenia.
Powodzenia.
Cześć.